Witajcie, z tej strony Kamilos. Zapraszam Was do technicznego zombiaka, a w nim Blade Worrior, czyli gra typu RPG. Zobaczcie sami. Ogólnie no, pewnie historii jeszcze raz nie przelecimy, a może? Nie, nie przelecimy. Na samym początku, jak pierwszy raz zaczniecie grać w tą grę, oczywiście jest ona za darmo z mikropłatnościami. Czyli tak jak tutaj widzicie, możecie sobie zakupić starter pack w specjalnej ofercie za prawie 2 dolary. Jest ona na przecenie 80%, no to można łatwo sobie policzyć, ile kosztuje w normalnej cenie. Ale my nic nie kupujemy. Tak więc, na samym początku gry, jak pierwszy raz w ogóle w nią zagracie, będziecie mieli intro. A w intro pojawi się Wam historia naszego bohatera, który próbuje odzyskać swoją siostrę porwaną przez diabła i sprowadzoną do podziemi. W grze tej oczywiście nasz zajebisty chód początkowy. No to tak. Na samym dole sklep, skille. Sklep mamy aktualnie, wow, aktualnie otwarty po prawej stronie ekranu. Są tam różne bronie i oczywiście ceny, za które możemy sobie kupić lub upgrade'ować za takie monety, bo tak, mamy od samej góry 60 monet złotych, czyli kasa, za którą kupujemy nową broń. No i zasoby. <clears throat> Fioletowa, czyli czaszki, dusze, czarne dusze pokonanych naszych wrogów powodują, że możemy upgrade'ować nasze itemy. No i czerwone czaszki są z reguły wykorzystywane do losowania naszych skarbów po zwycięskim etapie gry. Oczywiście mamy naszego aniołka, duszka przy sobie zawsze. No i drugą postać Anredy i Amorysie. Dwie postaci, obiema możemy walczyć i je zmieniać podczas gry. Skille to aktualne skille, które posiadamy. Możemy je upgrade'ować, jak również kupować sobie nowe. Niektóre są tańsze, niektóre droższe. Dla każdej postaci inne. Skiny, no to tak samo. Skiny za czerwone czaszki i na przykład tu zamiast broni zwykłej jak przed chwilą lizaki.
Oraz questy, czyli ilość stworów, jeżeli zabijemy, na przykład tu akurat są stwory, mogą być inne questy, są to dzienne misje, to dostaniemy albo golda, albo czerwone czaszki, albo fioletowe. Dodatkowo oprócz tego, co oczywiście zdobędziemy normalnie podczas rozgrywki. Tak więc upgrade'ujemy sobie może do 4 leveli. Podniesiemy gdzieś o tyle. Jest. Angel, też możemy sobie podnieść? Jest. A ciebie, misia? Upgrade. Jest. No dobra, zobaczymy, co przy takich ustawieniach z tego cacka wyjdzie. Oczywiście dodatkowo na samej górze oprócz oczywiście tak, co ja mam dzisiaj i ogólnie z tym oczywiście mamy ustawienia w górnym lewym rogu oraz nasze osiągnięcia od razu obok, to jest kolejna ikonka. Osiągnięcia zdobyte i ile procent do zdobycia danego osiągnięcia questu. Na początku, no jak na razie jest ich tylko 5. Może później będzie więcej. Wszystkiego dowiemy się z czasem. Czego bym nie polecał ogólnie grając tą grę, to musimy się oczywiście liczyć z tym, że nasz telefon będzie troszeczkę siorbał baterię, a dodatkowo będzie się grzał leciutko, że tak powiem. O, mogę powtórzyć prolog, to możemy sobie obejrzeć prolog. Zobaczycie, o co chodzi. Przynajmniej będziecie mieli większe rozeznanie w tej grze. Tak. W tle leci sobie zajebista muzyczka. Brat z siostrą uciekali tam od śmierci, od diabła. Ale młodsza siostra została złapana przez diabła. Nioch, nioch, nioch. A on zniknął z jego siostrą w portalu.
Mały Ambroz został sam. Jego siostrę Kirli Babe. Fajna siostrzyczka, co nie? Też byście pewnie taką chcieli. Na czerwono ubrana. Diabelczy wzrok. Diabelski raczej. No. Och, ta czekolada. Oczywiście są podczas ekranów ładowania takie fajne, pomocne rady. Czy fajne? Sami to uznać. No tak, więc wybierzmy sobie mode nasz. Mamy trzy możliwości. <clears throat> Historia, czyli walczymy z wszystkimi stworami, a na końcu musimy zabić Diablo. Falowy mod, czyli przetrwa jak najdłużej. Oraz Time Attack Mode. Oj, sorry. Czyli zabij wszystkich przeciwników w wyznaczonym czasie. No. No, dobra. Pojedziemy sobie fabułę. <clears throat> Na początku normala. I jak widzicie, dużo nie przeszedłem. Nie miałem aż tak czasu, ale pojedziemy sobie trzecią rundkę. Sterowanie też nie jest aż takie tragiczne. Co tam oni robią ze ścianą? O, tu jeszcze kawałek tutoriala. Tak jak widzicie, u góry w prawym rogu jest nasza pauza. Mamy zabić, zdobyć 50 czaszek, czy zabić? U góry jest portret naszego bohatera. Możemy go w każdej chwili zmienić na drugiego. Poruszamy się w lewym dolnym rogu. Na takim kółku mamy wskaźnik z strzałką, w którym kierunku możemy się poruszać. Są to cztery strony świata. <clears throat> Walczymy po prawej stronie guziczkiem Z mieczem. Zadajemy obrażenia. Możemy go trzymać, nie musimy go naduszać ani tapać nim. Wystarczy, że go trzymamy wduszonego i zadajemy w tym przypadku stałe, ciągłe obrażenia. Powyżej guziczka właśnie tego z mieczem znajduje się nasza specjalna umiejętność, czyli dobiegnięcie do naszego przeciwnika. A te fiolki czerwone, no to jak sądzicie? Potiony, które przywracają nam zdrowie. Myślę, że nie będzie tak hardkorowo aż tak na samym wstępie, na samym początku. Z czasem zapewne to się zmieni i możliwe, że te potiony będą nam bardziej potrzebne niż aktualnie. No, chodź tu, ty magu. Mam cię. I got you. Dobra, jeszcze stwory są. Kurczę. Druga fala. Wow, dostałem. Podwójne kliknięcie oczywiście to jest przewrót i możliwość ucieknięcia od ataku, który na nas leci. Dobra, zabity. Także jak widzicie, znajdujemy się na jakimś moście, czy bardziej ścieżce prowadzącej do zakończenia tego dungeonu i dostania się do naszej siostrzyczki bliżej w celu pokonania Diablo. Również przy okazji. Diablo machen, zdejmij gacien. Tak, nie patrzcie na mnie, czasami po czekoladkach mi odbija. Tym bardziej po tych z adwokatem. Nie każda jest tak dobra jak adwokat. Och, i te fantastyczne baryłki. Nie wiem, czy pamiętacie, kiedyś można było je dostać nawet za dzieciaka małego. Takie super fantastico baryłkensy. Zawierające oczywiście alkohol. Ale alkohol nie jest odpowiedni dla dzieci poniżej 18 roku życia. Uuu, teraz dwaj.
No, tak, załatwieni. Jeszcze duży monsterek. Ok. I 7 zostało bodajże. Immortal. Yeah. Duży załatwiony. Okej, i maluszek. Jeszcze jeden. Gdzie jesteś? A, już cię mam. Okej. I tak, statystyki na koniec po walce. Jak długo trwa rozgrywka, liczba obrażeń zdobytych, jako tych, co wpadły na nasze ujemne staty, maksymalny combo, maksymalny damage i zdobyte Black Soulsy, czarne duszyczki. No i oczywiście ranga, jaką zdobyliśmy, czyli klasa A. Lecimy dalej. Oczyściliśmy teren. Dostaliśmy skrzynkę z kasą lub nagrodami. W tym przypadku 60 złota. Nie spinujemy, bo nie mamy Red Soulsów. Tak. I tak możemy grać w nieskończoność, aż pokonamy Diablo, czyli nasz główny cel rozgrywki. Kupimy jakieś upgrade'y. A was zapraszam do oglądania kolejnego odcinka technicznego zombiaka. A tutaj subskrybujcie, lajkujcie, komentujcie, jeśli wam się podobało, nie podobało, czy cokolwiek innego. A za chwilę będzie ekran do posłuchania sobie. Także bajo, bajo!